No. No, niedługo księżyc wzejdzie. A jaki mam dowód? Czekaj. Nie wiem, czy znowu widać, ale tamten balkon górny znowu się świeci jaśniej niż zwykle. W sumie? Nie wiem, czy dobrze widać. Kurwa. Jak zwykle. Cóż, czy księżyc wzejdzie, czy nie? Ja nie wiem. Ja nie wiem, naprawdę nie wiem. W sumie, skoro już go dzisiaj widziałem, no to w sumie powinien się pojawić znowu odcinek z niego. No bo w sumie zarazem nie mam co nagrywać, zarazem mam co, a zarazem mi się nie chce nagrywać czasami. Więc wiecie. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i elo. Do następnego.